Widziałeś tam oczy? To Fedi.
Uuu.
Raczej wiedźmin.
Jorulf.
A ty tu czego?
Chcę rozmawiać z Lugosem Sinym.
Słyszałeś? Chcę rozmawiać z Lugosem. A nie chcesz jeszcze wychędożyć Frei przybłędo?
Zejdź mi z drogi.
Bo co?
Ach, mnie nudzą takie rozmowy, bo dostaniesz w zęby.
Myślisz, że mnie nastraszysz? Jorulfa, syna Odmara, zwanego Rosomakiem?
Ej, co to za wrzaski?
Jakiś obcy na drakar chce wleźć. Mówi, że ma interes, ale...
Wpuść go, jak będzie nudził, wyrzuci się go za burtę.
To na razie, Jorulfie, synu Rosomaka, czy jakoś tak.
Nigdy nie żartuj z mojego ojca. Nigdy!
Z jaskini wyjdą wszystkie stwory z koszmarów, jakie się ludziom śniły. To na ich czele pójdzie moja teściowa. Wiesz, kiedy ostatnio miałem na drakarze kogoś z kontynentu?
Nie.
Jak wiozłem jeńców z Velen na targ niewolników w Nazairze. Mów, po coś przylazł.
Twój ojciec uznał, że przyda ci się pomoc wiedźmina, a ja mam u niego dług, więc oto jestem.
Mówiłem mu, żeby się nie mieszał, że sam sobie poradzę.
Może się myliłeś. Jaskinia snów to podobno niebezpieczne miejsce.
Śmiertelnie niebezpieczne, dlatego właśnie tam idę. Dobra, niech będzie, bo stary się będzie pluł. Miałem się już zbierać. Jesteś gotowy?
Co nas czeka w tej jaskini snów?
No to zależy tylko od nas, bo... A, wytłumaczę ci później.
Możemy ruszać. To daleko?
Nie, rzut kamieniem. Zbierzemy tylko resztę chłopaków i wchodzimy. Okaże się, ile jest prawdy w legendach. Geralt, to najlepsi wojowie z mojej drużyny. Pójdą z nami. Jorulfa zwanego Rosomakiem już znasz.
Dobry.
A to Uwe Milczek.
Czemu Uwe jest taki cichy?
Bo nie ma języka.
Co się stało? Lizał coś na mrozie?
Nie, odjął go sobie, bo po pijaku zwyzywał króla Brana. Stracił głos, ale zachował honor.
Ciekawe macie zwyczaje. Zanim wyruszymy, powiedzcie wreszcie coś więcej o tej jaskini. Wolę wiedzieć, z czym będę walczyć.
To możesz wiedzieć tylko ty.
Starcy mówią, że w jaskini snów trzeba się zmierzyć z tym, czego się najbardziej boisz. Co sprawia, że w nocy budzisz się z krzykiem. Coś, co już było, będzie albo być może.
Ciekawe, czego się może lękać zabójca potworów. No ale dość gadania. Miecze w dłoń, idziemy!
Czego jak czego, ale nektarów to się akurat nie boję.
Dopiero początek. Prawdziwe wyzwanie czeka na końcu jaskini. Wiesz, jak wołamy na Nektery w naszej mowie?
Nie mam pojęcia.
Nilfgaard Barne, dzieci Nilfgaardu, bo czarne, tchórzliwe i żądne krwi.
Totem! Wszystko się zgadza. Teraz trzeba zjeść te zioła.
Niby po co?
Żeby pójść dalej, tam, gdzie zaczynają się koszmary. Tak mówi legenda i tak trzeba.
Co to za zioła?
Mm. Czekaj, czekaj. Co ten druid mówił? E, szalej, mak, pokrzyk i ten, no, e, lulek.
O, to czeka nas niezła jazda. Ech, dobra, dawaj.
Masz. Uwe, Jorulf, wcinajcie. Do ostatniego ziarnka.
Ja tam nie czuję żadnej różnicy. Ty, Uwe?
Jak pytasz niemowę o zdanie, to chyba jednak czujesz. No chodźmy, pora zmierzyć się ze strachem.
Widzicie? Tego Finwala, tam u góry.
E, za duży jak na Finwala, to płetwal.
Płetwal z takim krótkim pyskiem chyba ci odbiło po tych ziołach.
Bran? To niemożliwe.
Widzę, żeście strudzeni walką. Siądźcie ze mną, wypijcie miodu i opowiedzcie o swych przygodach.
Dziękujemy, królu. My...
Nie będę z tobą pił starczy i nie będę tytułował cię królem! Zejdź z tronu, póki jeszcze możesz zrobić to w własnych siłach!
Uwe? Ty mówisz?
Ja... Ja nie... Ja przecież...
Znów mnie obraziłeś, Uwe Milczku. Za pierwszym razem pozwoliłem, byś sam się ukarał i zachował honor. Ale teraz, teraz zginiesz jak tral, a twoje szczątki skarmię węgorzom.
Giniesz, turniu!
Dalej, ludzie! Kto mi da głowę?
Uwe. Tak. Chodźmy stąd. Ej, patrzcie! Latające ryby!
Co w tym dziwnego? Na morzu co i raz takie się widzi.
Ta, i widzi się, że skrzydła mają, a te tu, one jakby pływały w powietrzu.
Ja znam ten drakar.
Znasz, znasz, przecie to łódź twego ojca. Łódź, którą rozbiłeś o skały. Zasłuchałeś się w nasz śpiew.
Pozabijam was! Pozabijam morskie kurwy!
Spróbuj, ale życia i tak mu nie przywrócisz. Zabiłeś go. Syn zabił ojca.
Giniesz, turniu! Zaraz z tobą zatańczymy!
Jorulf, to był wypadek. Tink oczyścił cię z zarzutów.
Ale nie oczyścił mojego sumienia. Chodźmy stąd.
Co zabijesz potwora, wyłazi kolejny. Czy to właśnie koszmar Wiedźmina?
Nie, codzienność.
Giniesz, turniu! Zaklęcia! Zaraz z tobą zatańczymy!
Cisza, spokój. Podejrzane.
To pewnie mój sen, a ja nie boję się niczego.
Ty się niczego nie boisz, ty? Zeszczałeś się w gacie, jak piorun uderzył w drzewo koło domu.
Miałem trzy lata. Pokazałem już sto razy, że...
Zeszczałeś się przed całą wsią, taki wstyd. Syn Jarla, trzeba cię było wygnać.
Jesteś tylko widziadłem! Zjawą!
Zjawą twego ojca, którego się boisz, bo wiesz, że nie dorastasz mu do pięt, że go zawodzisz.
Jestem lepszym wojownikiem niż on kiedykolwiek był!
Udowodnij to, gnojku.
Giniesz, durniu!
Za Skellige! I kto jest lepszym wojownikiem? Kto? Pff!
Lugos, zostaw. To tylko zjawa, ale to nie przystoi.
Król, król dzikiego gonu.
Zginiesz, durniu! Zaraz z tobą zatańczymy! Zaraz z tobą zatańczymy!
I tak będzie moja.
Po moim trupie.
Jak sobie życzysz.
Wstawaj, Geralt. Spłaciłeś swój dług, jesteś wolny.
Powiesz ojcu, z czym ci się przyszło zmierzyć w jaskini snów?
Pewnie, że tak. Przecież się go nie boję, nie? To był honor walczyć u twego boku. Bywaj, Geralt.